Na tej prezentacji pokażę, jak zalogować się na swoje konto Gmail. W tym celu należy uruchomić przeglądarkę internetową, kliknąć w pasku adresu i wpisać adres serwisu pocztowego. W tym wypadku ja wpiszę swój adres gmailowy w w w kropka gmail kropka com, Enter. Wyświetliła się poczta Gmail. Kursor jest automatycznie ustawiany w polu nazwa użytkownika. My musimy wpisać swoją nazwę użytkownika. Ja tutaj wpiszę swoją nazwę. Jest to ksenior kropka p l. Następnie należy kliknąć w hasło i wpisać hasło do swojej poczty. Ostatni etap jest to kliknięcie w przycisk Zaloguj się. Dodatkowo można zaznaczyć tą opcję Zapamiętaj mnie, wtedy przeglądarka będzie pamiętać nazwę użytkownika i hasło w serwisie. Wskazuję kursorem myszy przycisk Zaloguj się. Tutaj mamy dodatkową informację, czy chcesz, aby program Internet Explorer zapamiętał hasło. Można się zgodzić. Z tym, że tutaj uwaga, ponieważ zgadzamy się na to tylko i wyłącznie na swoich własnych domowych komputerach. Klikamy w tak i w tym momencie zalogowałem się na swoją pocztę elektroniczną, na swoje konto. Aby zakończyć pracę z pocztą, wystarczy, że klikniemy tutaj w prawym górnym rogu na polecenie wyloguj się. Trzeba wskazać i kliknąć raz lewym przyciskiem myszy. W ten sposób mamy tutaj informację, że zostaliśmy wylogowani z poczty Gmail.